Witam was bardzo serdecznie. beloud Cup dwanaście, nasz kolejny fantastyczny turniej, następna edycja i słuchajcie, już niestety ostatnia w tym roku, ale walczyć będziemy tak samo jak podczas poprzednich edycji o osiem tysięcy złotych w puli. Ja jestem oczywiście Wojciech Bezi-Wróbel, razem ze mną Laucilka.
Tak, dzień dobry, dobry wieczór, to ja. <laughs> A dwóch zostało ym, właśnie na dole. Wydaje mi się, że tak naprawdę ta runda się rozgrywa się bardzo szybko!
Oj, z Judge'em Mikesh! Ależ rozdał trzy szybkie fragi dla niego!
To czwarty piątek mam okazję komentować i e, jeśli dobrze pamiętam, to Rainbow grał
Albo okularów. Dopiero za moment będzie wychylał Psycho, on na poczcie i zobaczymy, ile ta pozycja mu da, ile da mu Vandal, co najmniej dwie eliminacje, a nawet trzeba w tej rundzie w sumie cztery!
No ale Psycho.
Psycho nie ma sobie równych i rozjeżdża całą drużynę Elusive. Będzie piąty, mamy Ace'a, Psycho, ty potworze!
Kto zwycięży w tym pojedynku? Zajder ma chyba nieco lepszy kąt w tym momencie. Nitro jest okrążenie, dostrzegł rywala i Nitro na dwa piękne strzały z Guardiana. Kończy żywot swojego oponenta i to będzie wyrównanie.
Meanwhile.
Jeżeli oni by wygrali, to faktycznie chyba jest szansa w półfinale na Ungentium versus Awaria.
To może być bardzo ciekawe i bardzo bym chciała zobaczyć takie spotkanie, no bo nie oszukujmy się, drużyna Elusive nie ma pomysłu.
Jaś rozpoczyna to jeszcze od eliminacji szalonego. Furia łowcy poszła w ruch. Tak samo operator Mermiego. Mamy już przewagę pięciu na trzech. Obrót jest pogubione. Obrót jest zdruzgotane.
Jednakże wciąż jest też okazja, aby Incognito dołożyło dwucyfrowy rezultat po pierwszej połówce i tak naprawdę z rundą pistoletową prostym spacerkiem domknęło mapę B.
No, dzisiaj czekają nas kolejne mecze w ramach naszego turnieju beloud Cup dwanaście. Oby były tak samo zacięte, wyrównane i dostarczyły tyle emocji, co starcie Incognito versus Wataha w ćwierćfinale. Bądźcie tam razem z nami.
Headline rzucony ten ultimate przez Grubinio, żeby wykurzyć jednego z rywali. czterdzieści pięć sekund na zegarze pozostaje nam w tym momencie. trzech na pięć, Psycho wychyla. Nie wiem, czy tutaj spodziewa się swojego kompana, ale za chwilę będzie musiał dołączyć Jubrek z jedną eliminacją. Nitro hat-trick w tej rundzie, teraz jeszcze sam w klaczu dwóch na jednego. Musiałby tutaj zdobyć Ace'a, żeby zdobyć pierwszy punkt dla swojej drużyny. Czwarty frag dla niego. Jubrek, czy dobrze timingowo wychylia swojego rywala? Dwa bursy nie trafiono, Nitro cztery kule, piąty frag Ace od Nitra w tej pierwszej rundzie półfinału. Co jest? On tu sam wszystko praktycznie wyjaśnił. Stix jeszcze z refragiem na Nitro. No ale w tym wszystkim pozostaje nam sam w klaczu jeden na trzy. Stix doskonale walczy, czy będzie dyspozycja z pierwszej przeniesiona na drugą? Dwóch na jednego w tym momencie. Jego pozycja jest znana, Stix trzecim fragiem, dostępny jest jego ultimate w tym momencie. No ale zobaczmy, czy obejdzie frontside'a na plecy, musi spieszyć się frontside.
Czy on to zrobi?
I to wszystko gra na korzyść.
Ma jedynie trzydzieści punktów zdrowia. A coraz mniej czasu! Stix wychylił, jeszcze nie upada! Nie zdobył co prawda fraga, goni za nim rywal, ale Stix! Oj, zakończył tę rundę w jakim stylu? Cztery eliminacje dla niego, sam również upada od wybuchu Spike'a, ale to nie jest istotne. Pierwszy punkt dla Awarii. Nareszcie!
Skróty dwójkowe
Neex pokazuje drugiego fraga z tego operatora. Może być kluczowy dla swojej drużyny w tej rundzie. Będzie trzeci! Neex jest w gazie!
Czwarty!
Jest czwarty! Neex leci tutaj po Ace'a! Czy zrobi to jeszcze ze swoim ultimatem? Odpalona burza ostrzy przez niego i szuka <laughs> ostatniego zawodnika. Awaria ma jeszcze wyłącznie Sowę przy życiu, który jest tuż obok. Grubinio, czy tego się spodziewa? Zauważył lufę swojego rywala!
Jest!
I to jest Ace dla Nexa! Zdobywa jedną eliminację, próbuje skanować Ubreak, ale te jego strzały nie znajdują żadnego celu. Kacpi zostaje w pobliżu tuby. Tam będzie patrzył, czy ktoś przypadkiem nie wejdzie na plecy, czy ktoś nie skróci. A czasu dla Awarii jest coraz mniej. Czy to będzie ta runda? Spike został zaplantowany już chwilę temu. Ungentium ma przewagę liczebną. Jeszcze Ubreak podnosi Grubinio, Kacpi Ivory to jednak z kolejnymi eliminacjami. Są bliscy zdobycia tego upragnionego trzynastego punktu, by przenieść nas na mapę numer trzy. Ubreak ściągnął nam Nitro, więc jeszcze jest szansa dla zawodników Awarii, ale Neex podwójnie. Neex to kończy czterech na jednego. I ostatni frag dla Jetki, dla Nexa, numer trzy w tej rundzie. I zwyciężają rezultatem trzynaście do dziesięciu zawodnicy Ungentium.
My zaraz zaczynamy streamka z kuchni, więc zapraszamy Was serdecznie. Pyszne rzeczy już tutaj czekają, więc będziemy gotowanko uskuteczniać z, moim, z moją małą asystą. Mam nadzieję, panowie, że będę Wam tylko troszeczkę pomagać.
Gotowanko i pieczonko to nasza
Przede wszystkim musisz zjeść to, co
Ja będę od degustacji, tak, więc zobaczymy, jak pójdzie degustacja. Stay tuned.
Tego boczku to by to było osuszane.
Tak.
I potem niektórzy szukają tych
Ale, ale żeby nie było, jesteśmy dzisiaj gotowi na to, żeby osuszyć boczek, Ale nie będziemy osuszać boczku.
tak. Nie, mówimy Czerwona papryka, zielony por, żółta papryka i szalotka w kolorze takim...
nie. Takim perłowym można powiedzieć.
Perłowym. Dobrze.
No dobrze, co dalej, bo żebyśmy się nie pogubili.
Kto ma scenariusz? Dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Nie no. Standing ovation.
Yeah! Teraz wjeżdżają ci aktorzy pierwszoplanowi, czyli nasze burgerki. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
No pięknie to wygląda.
Okej, degustacja live. Emelejt, czyli honor. Laucilka, ty tak samo, bo słyszałem w kuluarach, że jesteś bardzo głodna.
Ja chcę być ostatni, bo mi to niezdarnie wychodzi.
Dokładnie tak. Także pozwolę sobie spróbować.
Jak wszyscy wiemy, głód to najlepsza przyprawa, ale myślę, że tutaj nawet tego nie potrzebujemy.
Jak tam?
Dobre.
No smakują jak legitne burgery, co nie?
dobre, no.
Mógłbym na co dzień takie jeść.
To jest mega dobre, jest boczuś na dole. Makaron jest smażony na boczusiu.
Mm.
Są pieczarki, papryczka, cebulka, ta szalotka czy jak to tam, ale jest mega dobre.
Sowy, Neex z jedną eliminacją, Keremy z hat-trickiem.
O, urywa głowy! Kereme, co zrobi Kereme? Nie będzie jednak czwartego. Aimerito kończy nam tę rundę, ale błyskawicznie. Bo mamy wejście na garaż, na double doorsy. Kajek zdobywa dwie eliminacje na Kacpim, na Aimerito. Neex dopiero teraz odpowiedział z operatora. Ale czy to nie będzie zbyt mało i zbyt późno? Bo Kereme i Babka Józia rozbijają w pył zawodników Ungentium i nie będzie kolejnego punktu. Nie będzie trzynaście i zwycięstwa na Havenie przynajmniej. Jeszcze nie teraz.
Zawodnicy Incognito w tym ulcie, front nam pilnuje tego wszystkiego w lampach, łapie jednego z rywali dwóch na dwóch i sam zdobywa tym samym ultimate'a, jednak nie decyduje się na jego wykorzystanie. Kajak będzie bronił Spike, bronił Spike'a w smoku, ale line od Nitro do Kacpi.
No teraz kwestia tylko gry na czas! I pięknie Kacpi ubezpieczał tego spajka z Showersów, no naprawdę. Świetnie się na to patrzyło.
Cóż za finish! I po braku awansu na B Contender dwa, po tym jak nie pojawili się na B Contender trzy, jak w beloud Cup jedenaście przegrali jeden dwa w wielkim finale po wyrównanej batalii, tak dzisiaj nie mieli sobie równych. Był to ostatni turniej Valoranta, jaki mieliśmy wam do zaprezentowania, do pokazania w tym roku. beloud Cup dwanaście, dwunasty miesiąc, grudzień, a to oznacza, że kolejny zobaczymy, no cóż, za miesiąc, ale już w nowym roku, dwa tysiące dwudziestym drugim. Dlatego się nie żegnamy, ale życzymy wam wszystkiego dobrego, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i mam nadzieję, że razem z nami wkroczycie w ten następny i razem z Valorantem, którego myślę nikt z nas nie ma dość. Trzymajcie się, pa pa!
Siema.
<laughs>